No to co, zaczynamy. Zaczniemy sobie od takich przysiadów do boku, raz w jedną stronę, raz w drugą. Schodzimy nisko i ciężar ciała rozkładamy idealnie na obydwie nogi. Popatrz. Schodzę w dół, robię normalny przysiad. Staram się rozkładać ciężar ciała na obydwie nogi. Ręce możesz sobie trzymać przed sobą, pupa idzie daleko w tył, palce idą leciutko na zewnątrz. I schodzimy nisko do przysiadu. Tak jest. Jeszcze chwila. Rozluźniamy nogi. Kolejnym ćwiczeniem będzie taki bieg z kolanami w górze. Oczywiście napięty brzuch i barki opuszczone. To co? Zaczynamy? Go! Ręce staraj się trzymać blisko ciała. Im wyżej podniesiesz kolana, tym bardziej się pomęczysz. Oczywiście jak chcesz się bardziej zmęczyć, możesz też przyspieszyć ten bieg. Super, jeszcze chwila. Oddychaj cały czas. Rozluźniamy nogi. Teraz przy wstawaniu uniosę ręce w górę, żeby troszeczkę utrudnić. Uwaga, zaczynamy. Go. Góra. Przysiad, ręce góra. Oczywiście, jeżeli to jest dla Ciebie za trudne, możesz spokojnie sobie zostać z poprzednią wersją. Jeszcze chwila. Dół, góra. Tak jest. Staraj się cały czas oddychać i robić to jak najszybciej. Rozluźniamy. Wracamy do tego zwykłego biegu. Chwila odpoczynku i go. Znowu barki opuszczone i biegniesz. Tak jest, wysoko kolana. Masz jeszcze dużo siły, dasz radę. Biegniemy. Przyspieszyć możesz troszkę? Przyspieszamy. Chodzi o to, żeby się trochę zmęczyć w końcu. Tak jest, super. Rozluźniamy. Teraz, kto chce utrudnić, dodamy lekki wyskok przy tym wstawaniu. To co? Zaczynamy. Przysiad, wyskok. Czyli od razu po wyskoku wchodzę przysiad, tak? Jeszcze, jeszcze. Mhm. Nie skaczesz za wysoko, skupiasz się na tej prawidłowej technice, żeby uginać nogi. Rozluźniamy. Do biegu sobie dodamy ręce, żeby jeszcze bardziej podnieść tętno. Uwaga. Kolana dalej idą w górę.
Ale włączyliśmy jeszcze ręce do pracy, żeby jeszcze bardziej podnieść tętno. Jeszcze chwila. Dasz radę? Oddychaj. Już powinno być ciężko. Rozluźniamy. I teraz słuchaj, postaramy się zejść jeszcze niżej i dotknąć ręką podłogi. Musimy bardziej ugiąć nogi. Uwaga, hop. Dotykam. Dotykam. Tak, czyli mocniej uginam nogi. Chodzę jeszcze niżej. To już jest najbardziej zaawansowana opcja dla osób, które dłużej ćwiczą i chcą się bardziej pomęczyć. Rozluźniamy nogi. No i ostatnie dwadzieścia sekund. Bieg z rękami w górę. Uwaga. Gotowi? Go! dwadzieścia sekund, słuchajcie. I będziemy odpoczywać. Jeszcze, jeszcze. Jak się da? Przyspiesz trochę. Ostatnie sekundy. Dasz radę. Tak jest. Rozluźniamy nogi, ręce. Udało się! No i jak podobała Ci się ta runda? Teraz jak masz siłę, możesz spróbować zrobić tą rundę jeszcze raz, wybierając sobie wariant ćwiczenia, który odpowiada poziomowi Twojego wytrenowania. Jeśli film Ci się spodobał, daj kciuk w górę, napisz w komentarzu, co myślisz i jak się czujesz po wykonaniu takiej serii. No i zachęcam Cię do zasubskrybowania kanału, dzięki czemu będziesz na bieżąco z nowymi filmami, które będą się pojawiały. To wszystko na dzisiaj. Cześć!